Siemaneczko, z tej strony Świrek kropka p l i dzisiaj gramy, znaczy dzisiaj jest kolejny odcinek z Cat Goes Fishing. E, no i e, chcę najpierw powiedzieć, czemu tak długo nie było odcinków, dokładnie chyba przez dziesięć dni. No bo po, wyjechałem, o, Gramper, no bo pojechałem na, no na taką wycieczkę, no i tam nie mogłem nagrywać taką letnią. Sprze- no sprzedam. No i po prostu nie mogłem e, odcinków nagrywać, ale już powinny być re- regularnie. E, no i mam taki quest, który... A swapper. To ty? To ty? Chodź. Tutaj. Ty, ty, to jest swapper? Nie. Który to swapper? Nie, tutaj już mam. Front. A te to łatwe są. Ja nie, w ogóle nie wiem, czy ja je dobrze czytam. Chodź. Dobra, to ty się złów. Dużo warta jesteś. sto dwadzieścia, ile kosztuje ta wędka? siedem tysięcy. No nie tak mało. Okej, teraz tutaj powinien Gramper, musztardowa albo ty. To była musztardowa, ale okej. Okay. Jeszcze dwie. I dwie musztardowe muszę zrobić. Zresztą musztardowymi to będzie większy problem. Czemu nie sprzedałem? Okej, no i już będę miał questa. I teraz chcę nowy quest. I cuttlefisha. Eee, łatwe. Trudniejszych nie ma. Okej. Szkoda, że się cięć nie da robić na telefonie. Yy, no teraz to ja nie złowię. Ale to może złowię, nie. Co ja zrobię? No, chodź. Sprzedam ci. Okej, okej.
Jeszcze ile? Sześć. No, musztardowych nie mogę złowić. To trudny quest. A to teraz to najdroższa wędka to jest trzynaście tysięcy, a najdroższa jest sto dwadzieścia chyba. Tysięcy oczywiście. Ojeju. I dzisiaj wróciłem. No i jak wróciłem, to tak godzinę jak po tym jak wróciłem, to nagra, nagrywam to. O, Kingfish. Kingfish jest fajny, bo później się ma taką ekspiarkę, yy, że one tam podpływają. O właśnie, może by się dał złowić. Może spróbuję. Idź. Nie no, nie da się złowić. Znaczy, da się, ale... Mm. W ogóle czemu ja się nie skupiam na tych cuttlefishach? Okej. Za, zarzuć. Cuttlefish. Może być coś ciekawego. No, chodź. Okej. Może... Nie, dobra, już nie będę tego gadał. Co ja teraz złowię w ogóle? Oprócz tego. I skończę grę wtedy, kiedy złowię wszystkie ryby. Będę po kolei się starał jechać. Musztardowa. Idź. No nie. Ile nagrywam? O. No tak. Wiesz. Mogę przynajmniej dalej zarzucić. Przynajmniej tyle. Idę złowić coś dużego. Coalfisha idę. Kupuję to. I to. No. Powybijam wszystkich. Idź. Wtedy to się nie łowiłaś. A teraz jak nie, to musisz, oczywiście. Nie sprzedaję. Bomba i ja chcę tego coalfisha. Ja nie mogę, ja go jeszcze zabiję. Dobra, nie biorę bomby, bo teraz jest łatwe. Pyk. No i ona teraz będzie tak cały czas siedzieć. Nie, ja coalfishów nie zabijam, nie ma co. Dobra, to to i żeby zmarnować to. I Idź. No i tutaj już blisko wszystkie wyłowiłem, no świetnie. I nie ma co robić. Musiałem to. Tak. Nareszcie zużyłem bombę. Tak. Go fish. Nareszcie. Chodź. Du, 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 du. Dwa tysiące sprzedaję. No bo nic nie mam. Co z nim zrobić? To chyba będzie krótki odcinek, bo się nie zregenerowałem. Cześć. No dobra, no to było na tyle w tym odcinku. Przepraszam, że taki krótki i tak na szybko, no znaczy nie na szybko, tylko żeby, no bo pro-, no bo teraz nie ma co robić, to żeby was nie zanudzać. No dobra, mój dla was SwirekPL. Trzymajcie się, na razie.